Dzisiaj mamy który? 11? 11. I zobacz, kwitnie. Też takie charakterystyczne dla osoby, która to tworzy. Tu jest mama świnka. Mama świnka.
Się schowała.
A gdzie dzieci są? Świnaczki nie ma? Dzieci? Malutkich dzieci.
Gdzie są?
A są tutaj schowane, tam pod tym daszkiem.
Och, jest tutaj malutka świnunki. Zobaczcie, zobaczcie. Koło mamusi są trzy świnunieńki, trzy świnunieńki.
To jest czwarta.
Zobaczcie.
To jest czwarta.
Dobrze, no, nakryjemy świnunieńki.
To już piąta.
Ach,
Pięć.
Co one się tak kryją?
świnunieńka ukrywa się, zobacz. Dziureńka. A ty kochane, a tu jakie oczko widać? Oczko mamusi.
Duża.
A tam oczko małego świnunieńka. Kręć mi, Maciuś. Kwiat, nagraj każdą świneczkę, zobacz. Śniadanie u świnek. Śniadanie świnek w oranżerii. Tutaj jaka piękna ta roślina jest. Małymi. Właśnie nie wiem, czy to nie jest czasami ten kaktus, który tak kwitnie takim pięknym, niesamowitym kwiatem brązowym. <laughs> To był wypadek przy pracy. Już niewiarygodny zapach, powąchaj. Cała ta oranżeria pachnie tym kwiatkiem. Pięknie powiewa. Taka delikatność.
Piękny, mistyczny róż. Nie wierzę. Już koniecznie powąchać te róże. Zobaczmy, czy jest jakaś wystawa czasem.
Był okres w Stanach Zjednoczonych, kiedy ona wyjechała z Fangorem i to ona utrzymywała Fangora, bo te jej prace cały czas znajdowały jakby odbiorców. To jest coś takiego, co w ogóle jest taką kwintesencją, nie wiem, słodyczy, tak, czegoś takiego właśnie, o to jest mój w ogóle ten <laughs> krokodyl i wisi u mnie nad łóżkiem.
Jest mistyczne.
I jak różnie można postrzegać, prawda, rzeczywistość. Krokodyl kojarzy nam się z czymś, prawda, takim strasznym i powiedziałabym niebezpiecznym, a ten krokodyl jest zupełnie oswojony. Ona zresztą miała taką zdolność uczłowieczania też zwierząt, więc w różnych pracach właśnie o tutaj się razem wszystkie spotykają.
Coś pięknego.
Także jest ponad 50 prac aktualnie w Hugonówce w Konstancinie. Cudny. Więc zapraszam. Zapraszam, bo to też jest takie zupełnie inny świat i taki świat, z którym my dzisiaj już się chyba nie spotykamy. To jest świat jej marzeń i
Bo nie kreujemy takiego świata.
no właśnie, ale czasami ludzie jak się zakochają w jej obrazach, to najczęściej jest tak, że najpierw z takim niepokojem patrzą na to, Jezu, może to jakiś kicz albo coś takiego, a potem jak już przełamią, prawda, ten pierwszy dystans, to się okazuje, że się zakochują i kupują jej pierwszą, drugą, trzecią pracę, bo ona wprowadza rzeczywiście taki klimat, nie wiem, takiej radości, takiego właśnie uroku specyficznego. Także bardzo, bardzo polecam. A jeszcze, żeby było fajniej, to jeszcze ona pisze, to napisała kilka limeryków. I one są rzeczywiście cudne. Dziwny zbieg okoliczności, zaproszono dużo gości. To nie były imieniny, wystroiły się dziewczyny. To nie stypa, nie wesele, to odbyło się w niedzielę. Okazja nie była żadna, a zabawa była ładna. Zegar, co wisiał na ścianie, zadał sobie to pytanie. Co takiego się zdarzyło, że tak hucznie się bawiło? No przecież to jest po prostu, ona się tym tak bawi i tak, powiedziałabym, delektuje, że oczywiście to jest zupełnie jakby inny świat, bo ja nie próbuję nawet porównywać dwojga artystów, ale jeśli chodzi o taki świat właśnie marzeń, wyobraźni, no to Magda tutaj jest rzeczywiście niewątpliwie wielką artystką.
Muszę powiedzieć. To jest po prostu, wie pani co, to są obrazy też z tego, co ja noszę w głowie i zawsze niektóre moje dzieci się dziwią, co ty tam widzisz.
Także, a no właśnie.
Ja idąc gdzieś z mężem też w góry, ja wiele lat zbierałam patyczki, które leżały, które ludzie, setki ludzi wydeptało. Ale ja zbierając taki patyczek, ja już widzę, co ja z niego zrobię.
Zapraszam serdecznie. Wystawa jest czynna codziennie od 11 do 18 w Konstancinie w parku w Hugonówce. A jeśli będziecie Państwo mieli ochotę się ze mną spotkać, to dopiero 25 sierpnia.